Witamy. Z tej strony wasza ulubiona gildia B A T, znana również jako T S U P. Chcielibyśmy wam dzisiaj przekazać smutną dla nas informację, no i może dla innych. Niestety, ale edycja Craftcore'a dobiega powoli końca. Na serwerze jest online dwieście pięćdziesiąt osób. Czasami można jeszcze się poklepać na te parkach, ale no już, już tak naprawdę nie ma co grać, bo nasza gildia B skończyła grę, no już u nas też nikt nie gra, mamy mało czasu, szkoła i te sprawy. No i chcielibyśmy w szczególności za super edycję podziękować tutaj Gildii B E T, dzięki której mieliśmy tak naprawdę cały fan z gry, mogliśmy nagrywać daily vlogi. Yy, tak naprawdę oni ułożyli naszą całą edycję. Chcielibyśmy po- podziękować naszym sojuszom Gildii Fart, Gildii Plan, którzy pomagali nam w przebiciach, yy, pomagali w trudnych momentach, kiedy Gildia B E T nas przebijała. Yy, chcielibyśmy podziękować Suchemu, który, no, który nas wyzywał. Yy, no i oczywiście administracji Craftcore'a za zrobienie super, super edycji, yy, która no tak naprawdę odmieniła moje podejście do Minecrafta, no i wielu osób, bo no dzięki Craftcore'owi no dużo osób wróciło do Minecrafta. Tak na, tak na przykład yy, większość naszej gildii na co dzień nie gra w Minecrafta, ale no już chyba wrócą. Tak na przykład hater tutaj.
No wiadomo, nie?
Nie wiem, chcia-, chciałbyś youtuber coś jeszcze dopowiedzieć, podziękować komuś?
Nie.
Ty Delix? Dobra. Podziękowania najbardziej dla Inwicjusza i tam dla Besta. Super edycja. Może jeszcze wlecą jakieś tam odcinki czasami z Funny Moments na kanał, z różnych momentów z Craftcore'a, bo mamy tego multum.
To nie mamy, <laughs> bo ja nie mam już nic.
Ale... No wróciło. Ale no, no każdy ma już mało czasu i nie ma nawet to grać, także Czy gramy do końca, no to nie wiadomo. No już no, tak naprawdę, no już jest koniec, także. No i również yy, oczywiście ta cała edycja była no w niektórych momentach brana poważnie, gdy były jakieś tam przebity, a w szczególności większość naszej edycji była brana for fun, yy, dla fanów z gry. Yy, Suchy chyba za bardzo się przejął tym Minecraftem, bo my chcieliśmy sobie normalnie pograć. I oczywiście z kanałem yy, nie przestajemy. Yy, teraz startuje edycja Rivi. Z hejterem dalej będziemy nagrywać i z gildią. Prawdopodobnie z tym samym składem. Także nie ma co się załamywać. Prawdopodobnie znowu założymy gildię koło Bet. Także tak, widzimy się na Rivi. Ze mną był Delix, Hater,
Elo.
YouTuber
Siema.
i ja. Także żegnamy i do zobaczenia.